Siema, z tej strony Dawid Węg, co to jest? <laughs> Pierwszy odcinek z Rock of Ages trzy. Więc tak, e, ja sobie to <laughs> przyciszę od razu. Dobra, żeby nie za dużo tak przyciszyć, ale tak. E, to jest gra typu... <laughs> Za chwilę zobaczycie, co to jest za gra. W ogóle jest śmieszne, że ja to nagrywam... Ja to nagrywam e, w dniu, który wyszedł mój pierwszy... Pierwszy, <laughs> kurde. W dniu, w którym wyszło, wyszedł mój pierwszy filmik od tej przerwy z Outlasta dwa. A jeszcze przede mną jest do wrzucenia pięć filmików z tej gry. Plus jeszcze yy, King Rush Vegetens i dopiero to będzie ta gra. Że ją nagrywam w momencie, kiedy... A, nieważne, już, już nawet nie będę się po prostu wchodził w tą historię, po prostu zacznijmy grać. To jest spoko gierka, naprawdę. Troszkę z niej odcinków będzie, nie wiem dokładnie ile. Ale troszkę będzie. <laughs> Na razie to tak nagrywam. I to jest Odyseusz, coś tam wyczuł jakieś jedzenie. Ale właśnie ta gra słynie z takich śmiesznych historii, nie? Nie miałem też nagrywać jedynkę i dwójkę przed tym, jak nagram trójkę, ale mi się jednak... Jednak ja już dokładnie znam dwójkę i trój... jedynkę, więc głupio mi troszkę nagrywać. Yy, jeszcze raz tak, wiecie, na nowo, tak z zainteresowaniem, wiecie o co chodzi. I chłopca zjada już ludzi. <laughs> Początek sam znam do końca, dokładnie, ale później już nie wiem, jak to się gra. Wiem, że jakaś mapa jest duża ponoć, ale no zobaczymy. Okej, okay, takie, takie, takie cutscenki są. W trójce to jest to tak samo wyglądało to wszystko w jedynce i dwójce, tylko że w trójce jest ponoć bardziej wszystko. O kurde, jak to wygląda w ogóle, lol.
Block the exit with a boulder. But I have a cunning
Jak to fajnie wygląda. W jedynce i dwójce to w ogóle inaczej wyglądało. I gorzej, że zdecydowanie to jest lepsza grafika, to na plus.
First, tie some of the sheep together.
Dobra, ja, ja wiem już to, o co chodzi, więc... Tylko czemu mamy kulkę z owiec? <laughs> X D.
Then we can roll the sheep downhill and hit the boulder out of the way.
Mhm. Właśnie chodzi o to w tej grze, że trzeba rozwalić te takie rzeczy. Mamy sterować kulką. Mamy, możemy też budować, musimy budować też przeszkody. Tu właśnie poruszałem się tą kamerką, więc to jest taka śmiesznie, śmieszna gra troszkę. Ale ja nie, ja nie umiem grać, dobra.
Possible.
You go, the stronger the hit.
I tu jest damage w prawym dolnym rogu.
Obstacles appeared.
I on sobie buduje te różne przeszkody i mamy to po prostu omijać. Tylko to działa tak, że akurat to jest tutorial, a dalej będziemy mieć też własny zamek i własne H P.
Steer the sheep ball away from obstacles.
I on też będzie miał własną kulkę i musimy budować tak, żeby on tego nie przeszedł.
The ball will not be strong enough to push the rock at the end.
Samo przechodzenie jego lew tego miejsca nie jest aż takie ciężkie. Ale to strasznie na ledwie wchodzę. Ja nie mogę. Dobra. No i tu już zginę. Mhm. To będzie koniec za chwilę, tylko muszę to przejść. Może to na spokojnie sobie przejdę już. Wow. Hmm. No. <laughs> Co ja robię? <laughs> Chcę to przejść. Dobra, teraz na spokojnie, teraz tak to jest... O. Nic się nie będę rozpędzał specjalnie. No, co to było? To jest tutorial. No i to jest... <laughs> To jest tutorial. O, ale dziwnie się kieruje to w ogóle, to jest inny, inny, inaczej się kieruje. Oj. Dobra, ale to nam raczej nic nie zrobi. Szczególnie na razie tutaj. To można się wniszczyć w to, no i lecimy. Się udało otworzyć. Uuu. No i victory. Aha, dobra. Się z tego. Continue. Kontynuuj. <laughs> To nice. Pff. <laughs> Aha. To nice. Nice.
Będzie kolejna walka. No dobra. Teraz będziemy pomogli budować. To jest tutorial ogólnie. Pff. Właśnie, tu możemy budować. Mamy różne te. To jest jego zamek, czy to jest nasz zamek? To jest nasz zamek.
We're safe in this castle for now, but the Cyclops is still out there.
Hmm. I to będzie...
There he is at the top of the hill, and he has plenty of boulders to keep throwing at us.
To jest przeciwnik zamek. Dobra, dobra.
Luckily, we are skilled builders, so we can construct defenses to stop those rocks before they hit our castle gate.
Dobra, jejku, ja nie chcę.
If the castle gates are broken, we are history.
Ja znam już dwójkę i jedynkę, więc nie musisz mi pokazywać, jak tu się gra. Słyszycie tę muzykę w ogóle?
Let's start by building towers for defense. A tower defense, if you will.
Z czymś mi się to kojarzy, ale... Dobra, jest kochany. Więc to jest nasz zameczek, więc musimy go bronić. On sobie buduje już, czy nie buduje? Chyba nie. Trzeba po prostu tu budować takie tego rodzaju, ja bym coś takiego. Można też tutaj stawić. A co to jest? Ja to byle gdzie na razie daję, bo nie wiem, co to jest w ogóle. Czy da się to obracać? Ojej. A, rotate defense, dobra. Co to robi? Co to jest? C, N. Aha, czyli my mamy się po prostu bronić. To no dobra. Każą nam się bronić, to brońmy się. W sumie to nie jest ważne. Ojej. <laughs> No właśnie, jak nie zbudujemy na czas, to będą nam to niszczyć. To on sobie za chwilę nie spadnie, nie? Jakoś to omija. To niedobrze. No wybudujesz się? No tak, ale za późno.
Czy to dużo nam zadało? Aha, nie mam hajsu. Będą też uderzać w nie. Co chwilę.
We have limited resources to destroy the boulder. What? I see there is a gold mine nearby.
What? To kolejne lecą?
Let's build a bank next to it to extract some gold.
Wow, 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 wow. Czemu ja nie mogę tu budować? Halo. Aha. Niestety rozjeżdżają, rozjeżdżają jak buldożer jakiś. Po prostu tak o. Mhm. Aha, wygraliśmy. Okej. <laughs> Okay. No właśnie. To budowanie jest takie głupie. Uuu. No i się udało. Mam kolejną jakąś historię. Poseidon. <laughs> Patrzcie, jaka magia. <laughs> No chyba niedobrze. <laughs> Z jakich światów nas wcięło. No i to jest cała ta właśnie o tym, co mówiłem, taka mapa. Jest strasznie duża. Więc tak, tu musimy mieć dwadzieścia pięć gwiazdeczek, tam cztery. To są takie różne towersy do odblokowania. <clears throat> I tu na przykład jest level, którego możemy odblokować. Tu też, tu też, tu musimy mieć sześć, tu dziewięć. Na przykład trzy, żeby coś odblokować. To jest strasznie duża mapa. Więc no dobra, to zostańmy tu, gdzie byliśmy. No i dzisiaj skończymy odcinek. Więc na dzisiaj to wszystko i do następnego.